Widzę ciebie jak we śnie, jak uśmiechasz się. Widzę ciebie jak we mgle i chcę już spotkać cię.
Może dzisiaj przyjdziesz tu, znów przytulisz mocno tak. Ze mną dzisiaj wejdziesz tu, magiczny marzeń świat.
Miłość to cudowny sen, zaczarował nas. Jak zatrzymać w miejscu czas i wspaniały świat. Miłość to cudowny sen, mieszka gdzieś na serca dnie. Niech do końca życia to nie zmieni się. Już minęło parę lat, ja nie jestem sam, bo wciąż przy mnie budzisz się i czule szepczesz tak.
Kochać to nie żaden grzech, kochać szczerze zawsze chcę. Kocham, powiem to nie raz,
Bo kochać warto nam. Miłość to cudowny sen, zaczarował nas. Jak zatrzymać w miejscu czas i wspaniały świat. Miłość to cudowny sen, mieszka gdzieś na serca dnie. Niech do końca życia to nie zmieni się.
Miłość to cudowny sen, zaczarował nas.
Jeżeli śpisz i śnisz o miłości, to bardzo dobrze. To był szlagier Miłość to cudowny sen duetu Karo. Duet Karo wystąpi na koncercie Andrzejkowe Szlagier Party w Chorzowie 27 listopada. Dokładnie w Chorzowskim Centrum Kultury. A na tym koncercie wystąpią także Gabi Gold, Mirosław Szołtysek, Mirosław Jędrowski, będzie Ewa Kopczyńska, Happy Folk, Natalia, Beata Michalska. A koncert poprowadzę dla Państwa z powerem osobiście. A dla tych, którzy wysyłają SMS-y na szlagier Top 10, my mamy nagrody. Są to bilety wstępu na ten właśnie koncert do Chorzowskiego Centrum Kultury.
Sponsorem nagród w konkursie jest nadawca Radia Piekary 88,7 FM na Śląsku.
Drodzy Państwo, Andrzejki to w zasadzie ostatnia okazja do zabawy przed rozpoczynającym się okresem Adwentu. Tradycyjnie wtedy wróżymy sobie, robimy wróżby różnego rodzaju. Najczęściej tyczą one tematyki związków damsko-męskich. A do tego jeszcze na dodatek tańce i zabawa. Kochani, w szlagierowym studiu goście Ela i Stefan Witkowscy, po prostu duet Karo. Witam bardzo, bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie.
No, są w znakomitym nastroju, w końcu do Andrzejek nie zostało zbyt wiele czasu.
No tak, rzeczywiście.
Ale zapytam Stefana na sam początek. Mój drogi, pamiętasz, na pewno przeżyliście wiele andrzejkowych bali, wiele andrzejkowych spotkań, może jeszcze wiele lat temu w domu coś tam wróżby. Powiedz mi, czy pamiętasz jakąś taką wyjątkową wróżbę z tego okresu, czy też może coś, co do dzisiaj chodzi ci po głowie, a może właśnie wywróżyłeś sobie małżonkę?
Może nie wywróżyłem się małżonki, natomiast kiedyś taka wróżba na zasadzie takiej, bo jest modna wróżba na zasadzie lania wosku przez ucho z klucza.
Tak?
I nie tak dawno laliśmy takim woskiem i wyszło coś takiego, nie wiedziałem, co to jest do końca. Potem skojarzyłem, że to są mięśnie brzucha, które jak gdyby wywróżyły mi to, że gdzieś tak od 1,5 roku chodzę na siłownię, może jeszcze nie widać, ale chodzę <laughs> systematycznie i podobno trening rodzi mistrzów.
<laughs> No dobre, Elu, a co ty na to? Jak twój mąż będzie miał taki pięciopak, na razie pracujesz nad trójpakiem, tak?
Tak jest.
<laughs> Świetnie.
No my oboje walczymy na tej siłowni.
<laughs> Oboje?
To fakt.
Oboje.
O, a jakie są twoje plany w związku z tą siłownią, powiedz mi?
Utrzymać taką wagę, jaka jest.
Wow. Słuchajcie Państwo, zdrowy tryb życia, szlagiery, to w zasadzie jedno i to samo. Widzimy, jak to postępuje pięknie. No, kiedyś Andrzejki to wyśmienita okazja do tego, żeby rzeczywiście się spotkać, powróżyć sobie. I pamiętacie, kiedyście ostatnio tańczyli wspólnie, tak?
O tak.
Takie przytulango?
No, na Sylwestra.
O.
<laughs> No bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, bo rok
Bardzo rzadko nam się to...
Ale mówmy o Andrzejkach.
minął już prawie, że.
Elu, czy popatrz, tyle koncertów mieliście na pewno. Czy kiedyś zdarzyło ci się, że któraś z pań uczestniczących w koncercie albo twoich koleżanek na przykład wywróżyła sobie męża, co?
No nie, nie zauważyłam tego. Chociaż każda dziewczyna by pewnie chciała wiedzieć, za kogo wyjdzie za mąż i czasem nawet chce poznać jego imię albo nawet charakter, ale czy to się udaje?
A twój mąż? Tak.
To jest chyba zabawa taka, to jest magia, no. Andrzejki to magia.
No, Andrzej,
Ale od magii do miłości.
No, może się udaje.
a jak z tą waszą miłością, jak już tak daleko jesteśmy? No, parę latek po ślubie jesteście.
No parę. <laughs>
Tak? <laughs> To gorzko nie będę wołał, ale nawet więcej jak parę.
Nawet więcej jak pary.
Dobra, i co? Wszystko okej?
No musi być okej.
No nie wiem, czy musi. Stefan musi?
A raczej tak.
To znam faceta, którego zapytałem, jesteś 30 lat po ślubie, musisz być szczęśliwy. A on mówi, no muszę. <laughs> Kochani Państwo, wesołe małżeństwo, zresztą małżeństwo szlagierowców i jako artyści estradowi często w zasadzie gościcie po drugiej stronie parkietu. A macie takie marzenie może spędzić Andrzejki wspólnie takie tańczące dla siebie?
Tak, najczęściej.
Otóż to, że ciężko jest w naszej sytuacji takie, powiedzmy, sobotnie wieczory, gdzie większość ludzi idzie gdzieś tam na tańce, na Andrzejki, to w naszym przypadku wiąże się to z koncertami, ale zdarza się tak jak w ubiegłym roku na Sylwestra i w tym roku również na Sylwestra bawimy się i tańczymy.
Ale ja lubię takie Andrzejki z naszymi kochanymi fanami.
O, proszę.
Uwielbiam.
Uwielbia fanów rodzaju męskiego, czy też?
Też.
A co na to? Stefan? <laughs>
No on chyba nie. <laughs>
Tak, żona zawsze daje odpowiedzi za męża. Kochani Państwo, a skoro już mówimy o koncertach, o tańcach, o balach, to wiecie, Andrzejki mamy blisko, szlagierowe Andrzejki, bo 26 listopada, Stefan,
Tak.
Wypada w Kępnie.
Niebawem.
w Kępnie mamy Andrzejkowe Szlagier Party.
I serdecznie zapraszamy.
Na który serdecznie zapraszamy.
Proszę. Ale już dzień po, 27, pamiętacie, gdzie się spotykamy?
W HCK-u, w
Chorzowskie Centrum Kultury.
No proszę.
Chorzowie.
W jednym i w drugim miejscu będą niespodzianki zapewne z waszej strony, niespodzianki muzyczne.
Jak najbardziej.
Też.
Te niespodzianki muzyczne oczywiście w formie premierowych piosenek, które usłyszycie.
Pięknie mówią równo, równo.
Mam nadzieję, że się wam spodobają. Ale co zagramy, to może zostawimy taką małą tajemnicę, prawda?
No bo Andrzejki właśnie zamykają ten taki roztańczony sezon, więc jest okazja jeszcze się z nami zabawić, pośpiewać, pokołysać się.
Ale
A my do tego serdecznie zapraszamy i obiecujemy, że to będzie gorący i bardzo magiczny wieczór.
Oj, proszę Państwa, i cóż ja tu mogę więcej dodać, ale jednak będę się upierał.
No.
Stefan, jaka nowość? No jaka nowość? Uchyl rąbka tajemnicy.
No dobrze, jedną piosenkę powiemy, którą zagramy. Jest to na pewno nowość. Ukaże się ta piosenka na naszej czwartym krążku o tytule Zostań tu. A może to, co jest zawarte w treści tej piosenki, to może Elżbieta powie, bo to ona to śpiewa.
No generalnie w ogóle śpiewam piosenki o miłości, bo je uwielbiam i to znowu jest piosenka o miłości.
Tak króciutko. A miłość uwielbiasz? Miłość?
No jasne.
Wow.
I chodzi o to w piosence chodzi o to, żeby się nie rozstawać, ale taki króciutki żarcik na temat rozstań, a szczególnie małżeńskich.
To jest ta esencja naszego życia, nie? Tak.
A mianowicie mąż mówi do żony: kochanie, nasza teściowa wyjechała na wieś. Dzieci są na wycieczce. Mamy weekend tylko i wyłącznie dla siebie. To cześć, do poniedziałku.
<laughs> A propos, świetne. A proszę Państwa, zobaczycie za chwilę teledysk Zostań tu, to wasz szlagier, ale w tym teledysku zauważyłem jedną rzecz.
Tak.
Powiedz, co ty szepnęłaś Stefanowi, kiedy on odpływał tym statkiem?
Żeby mnie nie zostawiał, no bo kto będzie mi składał te słodkie pocałunki?
No patrz, stoję tak blisko, a ty zadajesz takie pytania. <laughs> Życzę wam, żebyście, kochani, byli jak najdłużej ze sobą, szczęśliwi, pełni miłości i szlagierowej radości.
Dziękujemy pięknie.
Kochani Państwo, moimi i Państwa gośćmi byli Ela i Stefan Witkowscy. No, duet Karo, który znacie, lubicie. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i Państwu przypomnę, że właśnie duet Karo wystąpi na Andrzejkowym Szlagier Party 26 listopada w Kępnie oraz 27
7.
W Chorzowskim Centrum Kultury.
listopada właśnie, o właśnie, tam się widzimy, tam się bawimy.
Tam się widzimy.
A ja teraz zapraszam wraz z duetem Karo na ich premierowy szlagier. Jednym słowem, zostań
Zostań tu.
Zostań tu.
tu i duet Karo.
Tu, gdzie miejski zgiełk i świateł blask ulicznych lamp, obraz ten ja przed oczami znów mam. Ty stałeś tam, gdzie statek miał odpłynąć w dal. Ja, żegnając cię, szeptałam słowa te.
Zostań tu i nie wyjeżdżaj nigdy już, bo bez ciebie nie ma pięknych snów. Proszę, zostań tu, bez końca całuj tylko mnie. Tego właśnie dziś od ciebie chcę. Dzień mija za dniem, znów patrzę, gdzie ostatni raz żegnałam cię, ty pocieszałeś wciąż mnie. Wiem, że wkrótce już wreszcie zobaczę twoją twarz. A witając cię, wyszepczę słowa te. Proszę, zostań tu i nie wyjeżdżaj nigdy już, bo bez ciebie nie ma pięknych snów. Proszę, zostań tu, bez końca całuj tylko mnie. Tego właśnie dziś od ciebie chcę. Tylko zostań ze mną tu, proszę cię, nie zostawiaj mnie. Tego właśnie dzisiaj chcę. Miły mój, całuj mnie. Tylko zostań ze mną tu, proszę cię, nie zostawiaj mnie. Tego właśnie dzisiaj chcę. Miły mój, całuj mnie. La, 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 la,
Kochani, była to nowość duetu Karo, szlagier Zostań tu. A Państwo zostańcie przed telewizorami, bo to jest program Lista Śląskich Szlagierów. A dla tych Państwa, którzy głosują na nowość, mamy nagrody w postaci płyt CD. I tak oto nowość. Składanka Fest Gorkie Szlagiery ze szlagierem Wspomnień Czar Sylwii Drzewieckiej. Mamy także Mirosław i Bożena Szołtysek, Zostań wzorem, gościnnie na fletni pana Edward Simoni. Jest nowość duetu AVISTA, Szczęśliwym być, ze szlagierem Ty i ja, słowa dwa. Płyta Jasia Rysa List do matki ze szlagierem Pierwsze Rendezvous.
Sponsorem nagród jest właściciel serwisu szlagierowysklep.pl.
To roz ci było tak, nieważne kaj i jak, na dziołcha wejrzał kelner się, ta w siódmym była śnie i dała mu całus, jak wino do niej niósł. On myślał, że jest w jakimś śnie, to richtig działo się i teraz już na fest ugotowany jest poroczek, miłość z karty menu się kelnerowi śni. Serca otwiera drzwi, serce otwiera drzwi do pięknej dziołszki Melanie. Miłość z karty menu się kelnerowi śni, bo nadzieja się tli na jej serce w menu, na najbliższe słodkie dni. Teraz ci było tak, nie wiedział synek jak, by z działką roz umówić się, już łoczko do niej śle. Ta dała mu całus, jak wino do niej niósł. On myślał, że jest w jakimś śnie, to richtig działo się i teraz już na fest ugotowany jest poroczek, miłość z karty menu się kelnerowi śni. Serca otwiera drzwi, serce Otwiera drzwi do pięknej dziołszki Melanie.
Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, fanzolenie dziś je gupiōm modōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, ty niy fanzol, dziołcha, ino ciś do dōm.
Chłop to zwyczajne, proste stworzenie, baby ni w ząb nie zrozumie. I skąd wiedzieć ma, co nam w duszy gra, gdy zatyka uszy co dnia.
Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, fanzolenie dziś je gupiōm modōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, ty niy fanzol, dziołcha, ino ciś do dōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, fanzolenie dziś je gupiōm modōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, ty niy fanzol, dziołcha, ino ciś do dōm.
Chłop to czarodziej jest od poczęcia, później chrapie i sapie. Wciąga codziennie przed lustrem swój brzuch i myśli, że z niego jest zuch.
Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, fanzolenie dziś je gupiōm modōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, ty niy fanzol, dziołcha, ino ciś do dōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, fanzolenie dziś je gupiōm modōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, ty niy fanzol, dziołcha, ino ciś do dōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, fanzolenie dziś je gupiōm modōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, ty niy fanzol, dziołcha, ino ciś do dōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, fanzolenie dziś je gupiōm modōm. Jŏ ci gŏdōm, jŏ ci gŏdōm, ty niy fanzol, dziołcha, ino ciś do dōm.
Aha.
Spadają kolorowe liście z drzew, polska złota jesień. Kochani, zapraszam na szlagier top 10 447. finału Listy Śląskich Szlagierów. Czy Jacek Silski ze szlagierem Sen Anioła Nocą powróci na pozycję lidera? Bądźcie z nami. Za chwilę w szlagierowym studiu pojawi się właśnie on, Jacek Silski. Pozdrawiam widzów telewizji NTL. Ach, kochani, jak to przyjemnie być szczęśliwym, kiedy oglądamy listę śląskich szlagierów. Na pozycji 10, tym razem aż 6 oczek w dół z płyty Szczęśliwym być, AVISTA, Ty i ja, słowa 2. Proszę.
Ty i ja, słowa dwa, taki mały cud. Jak się zdarzy, to na zawsze słodki jest jak miód. Ty i ja, słowa dwa, i jak pięknie brzmią. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. Bo na taką miłość czekać warto wciąż. Warto za nią tęsknić, o niej w nocy śnić. Wierzyć, że nadejdzie, jak po zimie maj. I życie zamieni w taki mały raj. I życie zamieni w taki mały raj. Ty i ja, słowa dwa, taki mały cud. Jak się zdarzy, to na zawsze słodki jest jak miód. Ty i ja, słowa dwa, i jak pięknie brzmią. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. Tej miłości szukać warto jest co dnia. Warto za nią tęsknić, o niej w nocy śnić. Pozwól jej odnaleźć klucz do raju bram, byś już nigdy w życiu nie pozostał sam. Byś już Nigdy w życiu nie pozostał sam. Ty i ja, słowa dwa, taki mały cud. Jak się zdarzy, to na zawsze słodki jest jak miód. Ty i ja, słowa dwa, i jak pięknie brzmią. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. Ty i ja, słowa dwa, taki mały cud. Jak się zdarzy, to na zawsze słodki jest jak miód. Ty i ja, słowa dwa, i jak pięknie brzmią. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą.